Cześć, słuchajcie, strasznie tym tematem chyboczę, tak jak mną trochę chyboczę, bo jestem niewyspany, bo w cały weekend pracowałem nad czym? Oczywiście nad skryptem, którego premierę obiecałem w październiku i będę się starał tego dotrzymać, ale nad czym konkretnie pracowałem, pewnie jesteście ciekawi. Wiecie już, że w tym skrypcie będą lekcje krok po kroku, wszystkie wymagania egzaminacyjne w formie mini lekcji, że będą te wymagania też pod lekcją wskazane, że to będzie forma pytań-odpowiedzi, najlepsza do nauki, że będą zaznaczone pojęcia, które już na maturach 10 lat wstecz się pojawiły. Te kilkadziesiąt arkuszy przeanalizowałem dla Was po to, żeby ten skrypt napisać, ale nie to jest najistotniejsze, bo najistotniejsze może będzie właśnie to, czyli to, jakich pytań spodziewać się na maturze. Wziąłem sobie taką, kurczę, już nawet nie wiem, jak się wysłowić, miałem taką ambicję, o, w ten sposób, żeby pod każdą lekcją właśnie taka tabelka była, jakich pytań się spodziewać na maturze. Wysłałem to jeszcze do Kamila oczywiście, który to pięknie obrobi graficznie, więc on teraz nad tym pracuje, więc słuchajcie, no naprawdę czeka nas mocna, mocna premiera. A czy ja wiem, o czym mówię? No wiem, bo zobaczcie, jak było w tym roku 2025. Myślałem, że arkusz robił ktoś, kto zna moją wiedzę. Druga opinia Ewy, czułam, że wszystko, co miałem przed sobą na arkuszu, już gdzieś widziałam. Tak i właśnie taki mam też cel, że po przeczytaniu tej książki, która nie tylko uporządkuje wam te powtórki, która ułatwi wam naukę, bo będziecie się uczyć tylko tego, co jest wymagane do matury, a nie miliona innych niepotrzebnych, nieaktualnych rzeczy, ale też, że właśnie potem na maturze te pytania, które są w skrypcie, te kwestie, które są w skrypcie, że to wszystko potem po prostu będzie na maturze. Więc zachęcam, żeby śledzić datę premiery, a my teraz już przechodzimy do naszego głównego gościa na dzisiaj, czyli pana prezydenta, czyli wszystko to, co o prezydencie do nowej matury jest wymagane. Zaczynamy od wymagań egzaminacyjnych. Spójrzcie sobie proszę na te wymagania. Zobaczcie, bardzo zmienione w porównaniu do ubiegłego roku. Wymienia najważniejsze organy władzy w RP, charakteryzuje relacje między nimi w świetle Konstytucji RP, ok? Czyli chodzi o relacje. Dobrze, nie chodzi o to, żeby słowo w słowo wymieniać wszystkie kompetencje czy tryb wyboru prezydenta, ale zwrócić uwagę na te relacje, dobrze? I pod tym kątem właśnie dzisiaj tę lekcję Wam przedstawię. Ale już jak jesteśmy przy procedurze wyboru, to to, co najważniejsze trzeba wiedzieć o tej procedurze wyboru, to jest na pewno to, że wybory są czteroprzymiotnikowe. Tak? Pamiętamy, trójprzymiotnikowe do Senatu, pięcioprzymiotnikowe do Sejmu, a z kolei na prezydenta czteroprzymiotnikowe i pamiętajcie o tym ostatnim. Ten ostatni to nie jest, że wybory są tajne. Dobra, proszę nie piszcie tak, ja sprawdzam wasze wypracowania w ramach tych comiesięcznych minimatur i tam było wypracowanie władzy wykonawczej i tam piszecie, że właśnie prezydent jest wybierany w wyborach tajnych. Nie.
Głosowanie jest tajne, dobra? Pamiętajcie, bo to jest błąd merytoryczny od razu. Tylko głosowanie. Kandydata zgłasza grupa co najmniej 100 tysięcy obywateli, to też pamiętajmy, podobnie jak to, że wybrany zostaje ten, kto uzyska większość bezwzględną w pierwszej turze, a w drugiej turze jaką większość? No już wtedy zwykłą, prawda? Zwykłą, nie zapominajmy o tym. Objęcie urzędu. Objęcie urzędu, słuchajcie, też jest ważna rzecz, bo prezydent RP obejmuje urząd po złożeniu przysięgi wobec którego organu? Wobec Zgromadzenia Narodowego. Dobrze, pamiętajmy, proszę, wobec Zgromadzenia Narodowego, tutaj prezydent Kwaśniewski z małżonką, zawsze te małżonki takie ciekawe kapelusze mają na tych zaprzysiężeniach, potem można poznać tę uroczystość. I właśnie jeszcze trzecia cecha, o której musimy sobie wspomnieć na samym początku, to jest poziom legitymacji społecznej. Dobra, bo o to też może paść pytanie na maturze. Jaki jest ten poziom? No wysoki, bardzo wysoki. Prezydent wybierany w wyborach powszechnych, ale, czy ten poziom legitymacji społecznej odpowiada jego kompetencjom? No nie, bo kompetencje są stosunkowo niskie, a poziom legitymizacji wysoki i to powoduje potem problemy. Te problemy między innymi Trybunał Konstytucyjny musiał już rozstrzygać, ale zaraz do tego dojdziemy, dobrze? Co ten Trybunał Konstytucyjny rozstrzygał? Bo na razie powiedzmy sobie o pozycji ustrojowej, o fundamentach, czyli co? Najwyższy przedstawiciel RP, gwarant ciągłości władzy państwowej, który ma obowiązek czuwania nad przestrzeganiem konstytucji. Pamiętajmy te trzy cechy, jeśli chodzi o pozycję ustrojową i pamiętajmy też o prerogatywach. Prezydent posiada 30 prerogatyw, czyli aktów, które nie wymagają kontrasygnaty. Prerogatywa łączy nam się z kontrasygnatą. A cóż ta kontrasygnata oznacza? Kontrasygnata, czyli podpis. Podpis premiera pod aktem prezydenta, dzięki czemu premier przyjmuje jaką odpowiedzialność? Polityczną. Tak, premier przyjmuje odpowiedzialność polityczną za wydawane decyzje, bo prezydent odpowiedzialności politycznej nie ponosi, tak? Nie można go odwołać. Radę Ministrów można odwołać, prezydenta nie. Okej, właśnie, te relacje między poszczególnymi władzami, relacje względem władzy ustawodawczej, względem parlamentu. To najważniejsze. Co musimy pamiętać? Musimy pamiętać oczywiście, że prezydent zarządza wybory, chociażby do Sejmu i Senatu, że prezydent ma prawo inicjatywy ustawodawczej, że prezydent ma możliwość skrócenia kadencji Sejmu. Pamiętajmy, kiedy obligatoryjnie, kiedy fakultatywnie, dobrze, bo to też na maturze może się pojawić. I pamiętajmy, że prezydent tak jak na początku może mieć tę inicjatywę, tak samo na końcu składa swój podpis lub kieruje ustawę do ponownego rozpatrzenia przez Sejm, to jest tak zwane weto, lub kieruje do Trybunału Konstytucyjnego. I teraz uprawnienia względem drugiego organu władzy wykonawczej, czyli wobec Rady Ministrów. Jakiego rodzaju są to uprawnienia? Powołuje członków Rady Ministrów, tak? Pamiętamy, procedura trzech kroków. Dokonuje zmian na wniosek premiera już potem i zwołuje również Radę Gabinetową. Rada Gabinetowa, bardzo ważny organ, który kompletnie nie ma żadnych kompetencji konstytucyjnych, ma wyłącznie kompetencje doradcze, informacyjne. Pamiętajmy o tym, pamiętajmy o Radzie Gabinetowej również we Francji, która ma zupełnie inne znaczenie.
I to znaczenie na maturze może się też pojawić, właśnie takie porównanie. Polityka zagraniczna, właśnie, i tu Trybunał Konstytucyjny wchodzi w grę. Pamiętamy, znaczy nie wiem, czy pamiętacie orzeczenie z 2009 roku, możecie go już nie pamiętać. Ja je pamiętam, bo byłem wtedy w Trybunale, wtedy jeszcze naprawdę warto było chodzić do Trybunału, bo to był piękny spektakl, taki wręcz intelektualny, że się tak wyrażę. I Trybunał Konstytucyjny rozstrzygnął słynny spór o krzesło. Słynny spór o krzesło, było już o to pytanie na maturze. O co wtedy chodziło? Chodziło wtedy o to, że właśnie, że prezydent współdziała z premierem i ministrem spraw zagranicznych. Tak? I to współdziała oznacza, że to jednak Rada Ministrów kieruje polityką zagraniczną, a prezydent musi się do niej dostosować, niezależnie od tego, kto jest prezydentem. Ok, to oznacza, że współdziała. A dobrze, i co jeszcze? Kompetencje względem władzy sądowniczej, równie ważne. Pamiętajmy, prezydent powołuje sędziów na wniosek KRS-u, tak? Nie Krajowego Rejestru Sądowego, ten skrót też pamiętajmy, to też jest KRS, ale w tym przypadku chodzi o Krajową Radę Sądownictwa. Tak jest. Dalej, prezydent stosuje prawo łaski. Jak to prezydent zwykł mawiać, czasami chce odciążyć wymiar sprawiedliwości od tego problemu. No, uważajmy z tym. Bardzo jest to delikatna kwestia. I właśnie, prezydent powołuje też prezesów. Prezesów których sądów? Oczywiście powołuje pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, powołuje prezesa Naczelnego Sądu Administracyjnego i również prezesa Trybunału Konstytucyjnego. Słuchajcie, a teraz jeśli samodzielnie przygotowujecie się do matury, jeśli macie z tym pewien problem, to koniecznie ten film, o teraz dobrze pokazuję, o ten film obejrzyjcie, bo tam znajdziecie 7 konkretnych wskazówek, jak dobrze do tej matury samodzielnie się przygotować. Na pewno Wam pomoże. Do zobaczenia za tydzień. Cześć, hej!